Dzień dobry, witam Was w słonecznym wrześniowym ogrodzie. Jest teraz przepięknie i bardzo bym chciała, by ta chwila trwała bez końca. Trwa drugie kwitnienie róż, hibiskusy bylinowe pokazują swoje talerzowe kwiaty, ale przede wszystkim mogę robić to, co uwielbiam najbardziej, czyli przycinać, rozmnażać i dosadzać, myśląc o jeszcze ładniejszych efektach w kolejnym sezonie. Dziś mam do zrobienia kilka koniecznych rzeczy, co za chwilę sami zobaczycie, więc zapraszam do oglądania i do subskrybowania mojego kanału. Wierzba Hakuro to moje 16. drzewko w ogrodzie. Każde jest inne. Większość z nich to drzewka szczepione na pniu, by wokół nich na rabacie rosło jeszcze coś więcej i było kolorowo. Mały ogród ma swoje możliwości, więc staram się dobrze wykorzystać każdy centymetr. Większość z nich jest jeszcze młoda, podobnie jak ta wierzba. A przyznam się Wam, że bardzo lubię ciąć, formować i bez sekatora do ogrodu nie wychodzę, dlatego wierzbę lubię szczególnie. Jej pędy przycina się kilka razy w sezonie. Czasami radykalnie wiosną, a czasami tylko o połowę, pod koniec lata. Radykalnie przycięłam ją dopiero na początku lipca, bo nie chciałam stracić ładnego wiosennego widoku, ale było warto. Pędy przycięłam przy samym pniu i wtedy w krótkim czasie pojawiło się wiele nowych i stworzyła się ładna, gęsta kula. Wierzba lubi mieć mokro, a że lipiec był mokry, to z przyjemnością widziałam, jak z dnia na dzień pojawiają się zielone przyrosty. I to od razu w większej ilości, większej niż było to wcześniej. Dzisiaj przycięłam w połowie długości, a zapowiadane większe opady przyspieszą pojawienie się przyrostów, więc już za kilka dni kula będzie jeszcze ładniejsza. Drugie kwitnienie róż to fantastyczny czas. Ta róża Chopin ma więcej kwiatów niż wiosną i ma się całkiem dobrze, nie choruje. Pędy ma na mojej wysokości, więc niżej niż rok temu, kiedy to musiałam mieć drabinę, by je oglądać. A dzisiaj podziwiam tę odmianę w pełni. Ma duży biały kwiat. I już szukam sposobu mieć więcej podobnych róż w ogrodzie, bo większość tych, które już mam, ładnie się rozrosła i coraz piękniej kwitną.
Ta różowa, pnąca w odmianie jasmina pachnie bardzo delikatnie, ale także nie sposób tego nie zauważyć, przechodząc w pobliżu. Jednak głównie przyciąga ilością i odcieniami swoich kwiatów, których jest coraz więcej, a to dopiero dwuletnia sadzonka. Zauważyłam przy tym, że młode i elastyczne przyrosty powinno się często przywiązywać do siebie, by bliżej oplatały pergole. A tych przyrostów jest bardzo dużo, coraz więcej. Dobrze, że to odmiana, która kwitnie bardzo długo, aż do pierwszego mrozu. Z drugiej strony jest ciemnoróżowa odmiana, także pięknie kwitnąca. Nazywa się Parada. Obie róże przycięłam krótko po pierwszym kwitnieniu i czekałam na ten piękny dzień, by nacieszyć się ich kwiatami. Liczę też na to, że każda z nich w kolejnym sezonie zarośnie swoją część pergoli i powstanie gąszcz, kolorowa, różowa, różana brama. A to jest róża Lavi Rococo, którą przesadzałam na początku lipca, ale dobrze wiedziałam wtedy, że bez problemu zakwitnie jeszcze w tym sezonie. I teraz proszę, jest początek września, a ona pięknie wygląda. Takie decyzje nie zawsze są łatwe, ale u mnie się sprawdzają, bo zwykle mam to szczęście, że rośliny dobrze znoszą zamianę miejsc, bo po przenoszeniu podlewam je regularnie i dzięki temu mają dużo mniej stresu. Na tej rabacie po prawej stronie jest różowa róża Dawida Austina i też ona zmieniła w tym roku miejsce, ale jak sami widzicie, kwitnie pięknie. Ma tutaj więcej miejsca dla siebie, więcej słońca i więcej kwiatów. A o to mi właśnie chodziło, by ta róża tak właśnie wyglądała. Pozostałe róże też mają się dużo lepiej niż w lipcu, gdyż w sierpniu było ciepło i nie padało, więc nie chorują, a przyrosty mają przecudne, co mnie zachęciło do nowych pomysłów z różami. Ale jak coś wymyślę, to Wam oczywiście pokażę. Może to wydarzy się jeszcze w tym sezonie, bo jestem bardzo niecierpliwa. Ale dzięki temu na obrzeżu tej rabaty jest wielosił variegata, rozmnożony niedawno. I też jest mu tutaj fantastycznie. I u niego pokazują się młode pierwsze listki. Z różami miałam w tym roku dużo więcej przygód. Przenosiłam także inne róże. Te trzy młode w odmianie Defeiry miały na początku rosnąć pojedynczo, ale moim zdaniem róże najlepiej wyglądają posadzone obok siebie, razem, w większej grupie, więc wkrótce po tym, jak je posadziłam osobno, to zaraz zmieniłam zdanie i teraz już rosną razem, tworząc ładną plamę. Na razie oczywiście małą, ale ponieważ jest to dobrze krzewiąca się odmiana, więc za rok będzie to ciekawy, różany zakątek. Kolejny w moim ogrodzie, nie ostatni.
Na początku tworzenia mojej różanej kolekcji postawiłam na odmiany w jasnych, pastelowych kolorach i to się sprawdziło w 100%, bo tutaj przy róży w odmianie Annapurna o białych kwiatach bardzo dobrze wygląda hibiskus bylinowy o ciemnych liściach i biało-różowych kwiatach, które są wielkości talerza. Nie okrywałam go na zimę, choć jest to młoda roślina, ale dobrze przezimowała. Ma tutaj ciepło i słonecznie przez cały rok i dobrze się w tym miejscu krzewi. I choć jego kwiat pokazuje swoją urodę na super krótki czas, to ogromnie cieszy mnie ta roślina właśnie posadzona przy białej róży. Początek września to bardzo dobry czas na sadzenie lilii drzewiastych, dlatego dzisiaj posadziłam kilka nowych odmian. Chcę mieć więcej w ogrodzie, bo są w ciekawych kolorach, w jednym miejscu rosną przez kilka lat, a wyglądają bajecznie. U mnie rosną wspaniale, więc poszukałam na rabatach jeszcze małych, wolnych kawałków i teraz czekam już do nowego sezonu. Ostatnią sadzę pomiędzy liliowcami, a te są w nowych dla mnie odmianach, bo ostatnio powiększyłam kolekcję liliowców właśnie. I teraz przy trzech z nich sadzę lilię drzewiastą. Lilię sadzi się nie za głęboko, tylko na 3 wielkości cebulki, w gruncie przepuszczalnym i wilgotnym, a tutaj taki jest. Jeśli macie w planach sadzenie lilii drzewiastych, to koniecznie zróbcie to we wrześniu, bo inne rośliny cebulowe mogą jeszcze poczekać nawet do listopada czy grudnia, ale lilie warto sadzić tylko we wrześniu. A tutaj widzicie przyrosty młodych liliowców, które sadziłam całkiem niedawno. Kiedy widzę te młode liście, to marzy mi się już nowy sezon i ich pierwsze kwiaty. Ale na to poczekam jeszcze 2 sezony, bo liliowce aż tak szybko to nie rosną, jakby się chciało. Uczę się w ten sposób cierpliwości, bo natura wie lepiej. I to dzięki niej mam mały zagonek poziomek. Jedna sadzonka sama się kiedyś tutaj wycięła, a kolejne przyniosłam z innych miejsc w ogrodzie w tym sezonie. Teraz zbieram małe, ale smaczne owoce, które często się tutaj pojawiają, choć nic nie robię, nie podlewam, nie nawożę, a są. Czy wy też lubicie takie niespodzianki? Bo ja bardzo. Motyli krzew też mi sprawia niespodzianki, bo rok temu miałam tutaj białą, niską odmianę, ale ona nie przyzimowała i nawet nie wiem, jaki był problem. Kwitła i rosła wspaniale, nawet myślałam o tym, by ją podzielić na mniejsze i rozmnożyć, ale nie udało się. Dlatego w tym sezonie posadziłam tutaj wysoką, fioletową odmianę, która rośnie jak szalona i przyciąga dużo więcej motyli. W słoneczne dni spotykam tutaj jednocześnie kilka naraz, co jest magiczne. Jest ich tutaj więcej niż przy rozchodnikach okazałych na przykład. A przekwitnięte kwiaty regularnie obcinam, bym mogła oglądać te motyle aż do jesieni.
A pelargonie, które tutaj widzicie i które tak ładnie wyglądają, kupiłam na przecenie, bo te przezimowane niestety zmarnowały się. Maj był dla nich za zimny i za mokry. Teraz na te chucham i dmucham, by mieć własne przez kilka lat. Obrywam to, co przekwitło systematycznie i mam nadzieję, że wszystko z nimi będzie bardzo dobrze. Życzę Wam słonecznej pogody, dobrych pomysłów i miłej pracy w ogrodzie. Pozdrawiam!